Jak mówią nam mieszkańcy pechowej kamienicy, piorun w budynek uderzył tuż nad ranem.
Proszę powiedzieć, co tutaj się stało?
Nie, no i piorun nie będę mówił jak.
Jeszcze raz, co się stało?
Tak się wystraszyłem, że hej. Ja mówię, Matko Bosko, mówię, co to się stanęło?
Po godzinie 8.
Chciałam zapytać, co panie myślą o tym, żeby zalegalizować marihuanę w Polsce? Taki kontrowersyjny na dzień dzisiejszy temat.
Zalegalizować marihuanę? W żadnym wypadku.
A komu to potrzebne?
A komu to potrzebne? Właśnie.
A dlaczego?
Dlaczego?
Co to jest używka?
Do włosów.
Jak używka wpływa na człowieka?
Używka? Uzależnienia od papierosów, od narkotyków.
Jak one wpływają na człowieka?
Źle.
A jakich używek ty próbowałeś?
Marihuana. Nie, paliłem.
A kawę i herbatę też, czy takich lekkich to nie?
Co myśli mieszkańców Gliwic, gdzie spędza Sylwestra w tym roku? Jak pan spędzi Sylwestra?
Będę grał w grę.
A w jaką?
Tomb Raider.
Okej, dziękuję bardzo.
Że robota idzie pełną parą, to chyba tego powiedzieć nie można, bo remont na tym krótkim odcinku potrwa do 22 grudnia.
No jest wszystko w porządku, jest dobrze, dobrze robią, dobrze, wszystko jest w porządku. Jest git. Pozdrawiam całą Legnicę, dobrych chłopaków i niech się to trzyma, dobry przekaz leci.
Czym się różni lesbijka od pedała?
To są dwa ciała stosujące się między efektami elektrojądrowymi, które działają na skutek promieni energozdrowotnych, a w skład nich wchodzą kobieta, płeć żeńska, mężczyzna, płeć męska. Są to dwie siły atakujące te ciała krążące wokół siebie danego krążownika ciał w sferze.
Ale jakoś trudno mi sobie to wyobrazić w ogóle.
No, proszę pana, jakby mnie dali na studia zaoczne albo wyższe, wszystko bym wypowiedział. Wszystko, nawet ja bym tam był nauczycielem. To jest po prostu taka szkoła, takie studia, że ja bym tam był nauczycielem, to bym normalnie...
Ale to jaka by była twoja taka wymarzona szkoła?
No, studia wyższe, po prostu wyższa szkoła turystyki i zarządzania albo marketingu.
A w jednym zdaniu da się powiedzieć, czym oni się różnią?
W jednym zdaniu różnią się od tym, że Sposoby zagwarantowania tych ciał, czyli stosunek od płodności do małżeństwa, czyli małżeństwo pierwszorzędne i drugorzędne.
Ja bym chciał, żeby kobiety chodziły, no nie jest tak gdzieś dotąd, no żeby ten, bluzeczki takie, no żeby, no gdzieś też, żeby nie tak, że chodziły, żeby tam, żeby tak wyglądały, żeby...
Żeby co?
No żeby wyglądały jako, a nie, żeby jako chodziły jako na ry.
Co na ry?
Nie mogę powiedzieć do końca.
Dlaczego? Wie pani, na kogo ja bym zagłosował?
Na kogo?
Na Giertycha. Mhm. Bo on kocha nasz kraj, Polskę.
Patriota.
Tak, biało-czerwone dalej. Wie pani, to powinno, jutro mamy 11 listopad, tak? Święto Niepodległości. Dlaczego tutaj nie widzę żadnej flagi? Dlaczego? Kurwa! Dlaczego? No, jakieś pytanie jeszcze?
W mieście spędziłem wakacje.
A co pan robił tutaj w mieście?
Na ogródku głównie swoim pracowałem, książki czytałem, <clears throat> zaległości tak w lekturach nadrabiałem, takie tam.
A rozumiem, że później do szkoły pan jeszcze wraca, tak?
Tak, wracam jeszcze.
Czy naładowane są bateryjki przed szkołą?
No tak średnio bym powiedział, tak średnio.
Aha. Czyli za krótko jednak te wakacje.
A może za długo właśnie.
Za długo.
<laughs> No tak paradoksalnie tak wychodzi, że za długo. Za długo, bo się człowiek rozleniwia.
Nie miał pan żadnych takich marzeń, żeby pojechać gdzieś na przykład?
Nie. Szczerze mówiąc to nie.
Co pana na co dzień najbardziej denerwuje?
Czemu?
No tak ogólnie.
No co no? Woda najczęściej, ziemia, woda, coś takiego, nie? Halucynacja, hemoglobina, dwutlenek węgla, taka sytuacja, nie?
Dobrze.
Chema, najczęściej to chema mnie interesuje. Nie podoba mi się.
A ja się pytam, co pana najbardziej denerwuje, nie interesuje?
Mnie mistyfikacja interesuje, chemia, coś takiego, proszki, kurde, nie?